Jako społeczeństwo potrzebujemy dzisiaj prezydenta Rzeczypospolitej, który rozumie istotę swojego mandatu, tego mandatu, który otrzymuje. W Konstytucji jest pięknie napisane w artykule sto dwadzieścia siedem. Prezydent jest wybierany w wyborach powszechnych przez naród. Przez naród, czyli przez społeczeństwo. A to dla mnie oznacza, że przede wszystkim właśnie społeczeństwu powinien służyć. Polskiemu społeczeństwu i polskiemu państwu. Że powinien być wyczulony na sprawy społeczne. Że powinien być wyczulony na sprawy społeczne i powinien być wyczulony na sprawy państwowe. Wśród tych spraw społecznych dzisiaj jedną z najistotniejszych jest to, żeby uczynić wszystko, by podnieść jakość życia w naszym kraju. To może nastąpić tylko poprzez naprawę polskiej gospodarki, tylko poprzez wyprowadzenie naszego kraju z pułapki średniego dochodu czy średniego rozwoju, jak to zwał, w której bez wątpienia się znajduje. Oczywiście to nie jest proces, który da się zrealizować w kilka miesięcy, ale trzeba mieć odwagę to zacząć. Do tej pory tej odwagi nie było. Tymczasem ja uważam, że to właśnie prezydent Rzeczypospolitej jest tym, który powinien mieć wizję rozwoju kraju, który powinien być patronem strategii rozwojowej, które będą realizowane. I dlatego deklarowałem i deklaruję, jeżeli wygram wybory, a głęboko wierzę w to, że tak się stanie, powołam Narodową Radę Rozwoju. Będą tam eksperci z różnych dziedzin, które dzisiaj wymagają w naszym kraju pilnej naprawy. Służby zdrowia, gospodarki, podatków, edukacji. Bo w tych przestrzeniach dzieje się dzisiaj rzeczywiście źle. I trzeba podjąć zdecydowane działania. Będę chciał zaprosić praktyków, będę chciał zaprosić naukowców, będę chciał zaprosić związki zawodowe, będę chciał zaprosić przedstawicieli pracodawców, po to, żeby razem na drodze dialogu i dyskusji pracować nad rozwiązaniami, które będą najlepsze dla naszego kraju. Dla mnie taka właśnie powinna być rola prezydenta Rzeczypospolitej. Powinien być patronem pracy państwowej, powinien być także patronem dialogu. I ważna rzecz. Otóż chcę z góry zapowiedzieć, że będzie to prezydentura otwarta. To nie będzie prezydentura zamkniętych drzwi Pałacu Prezydenckiego. To nie będzie prezydentura strachu przed społeczeństwem, przed obywatelami.
Bo według mnie prezydent ma z jednej strony słuchać i służyć, ale przede wszystkim powinien swoją postawą budować wspólnotę. Powinien tą wspólnotę budować poprzez wskazywanie tych wartości, które są dla nas wszystkich jednakowe, wynikające z naszej tradycji, z naszej kultury. Powinien ich hołdować. Powinien przypominać wszystkim swoim rodakom, że jesteśmy razem pod tymi biało-czerwonymi flagami, które widzę teraz tutaj przed sobą. I że w związku z tym powinniśmy być jednością. I że nie wolno nas dzielić, bo jesteśmy jednym narodem, jednym społeczeństwem. I że wtedy, kiedy byliśmy razem, zawsze udawało nam się zwyciężać, a wtedy, kiedy nas dzielono, to było z Polską coraz gorzej. I my musimy do tej jedności powrócić, bo przez ostatnie lata dzielą nas bardzo. Myślę, że jako społeczeństwo, jako Polacy bardzo dzisiaj tej jedności potrzebujemy. To prezydent powinien być tym jednym z najważniejszych, którzy tą jedność budują. A jedność buduje się także przez szacunek. Poprzez szacunek okazywany grupom społecznym, poprzez szacunek okazywany ich postulatom. Przy czym szacunek nie zawsze musi oznaczać zgodę, wręcz przeciwnie. Byłoby dziwne, gdyby prezydent ze wszystkimi się zgadzał, bo to by oznaczało, że nie ma poglądów. A przecież za poglądy ludzie wybierają prezydenta i za postawę, jaką sobą prezentuje.
A na lnianej zwykle.
Ale coś pan przerobi?
Tak, robię.
I dlatego ja mówię, jestem otwarty na dialog i będę. Jestem człowiekiem z natury, który lubi rozmawiać.